Jego ostatnim życzeniem przed egzekucją było zobaczyć swojego psa, ale to, co się stało, zmieniło wszystko. Raymond Cole zaakceptował swój los z cichą rezygnacją przez dwanaście lat. Każdy świt był bolesnym powtórzeniem poprzedniego, uwięziony między zimnymi i bezdusznymi ścianami celi B siedemnaście w więzieniu, gdzie czas nie postępował naprzód, tylko ciążył. Został skazany na śmierć za morderstwo, którego zawsze zaprzeczał, że popełnił, ale z upływem lat sądy przestały słuchać, adwokaci wycofywali się, a jego głos stał się echem ledwo słyszalnym. Z włosami siwymi przed czasem i oczami zapadłymi od bezsennych nocy, Ray już nie walczył o swoje życie, tylko o odrobinę spokoju między tymi murami z betonu i stałego nadzoru. Nauczył się pozbyć wszystkiego – nadziei, gniewu, niesprawiedliwości, wszystkiego oprócz jednego wspomnienia – Honey. Ona była więcej niż zwierzakiem, była jego rodziną, jego schronieniem, jego pocieszeniem w najgorszych momentach. Znalazł ją na ulicy, gdy była tylko przerażoną kulką włosów i wychował ją z czułością. Była z nim w jego dobre dni i towarzyszyła mu, gdy życie bolało. I choć świat o nim zapomniał, on nigdy nie przestał o niej myśleć, zastanawiając się, czy jest żywa, czy go pamięta, czy wciąż na niego czeka gdzieś. Gdy naczelnik więzienia zbliżył się z oficjalnym formularzem pytającym o jego ostatnie życzenie przed egzekucją, Ray nie wahał się. Nie prosił o luksus, ani wyszukane jedzenie, ani duchową pociechę. Spojrzał na naczelnika z mieszanką spokoju i smutku i powiedział: chcę zobaczyć mojego psa. Na początku personel więzienia odebrał to jako kolejną ekscentryczność pokonanego człowieka, melancholijną i niemożliwą prośbę. Ale było coś w sposobie, w jaki to powiedział, szczerość, której nie można było udawać, pustka niemożliwa do wypełnienia, co sprawiło, że nawet strażnicy zahartowani latami rutyny opuścili wzrok, nieswojni przed człowieczeństwem, które wciąż przetrwało w tym skazanym człowieku. Nikt jeszcze tego nie wiedział, ale ta prosta prośba oznaczyłaby początek łańcucha wydarzeń, który wszystko zmieni. Honey została zabrana do schroniska dla zwierząt hrabstwa tego samego popołudnia, gdy aresztowano Raymonda. Nic nie rozumiała. Tego ranka wyszła na spacer ze swoim właścicielem, szczęśliwa jak zawsze, merdając ogonem, gdy truchtała obok niego. Ale nagle przybyły patrole, mężczyźni w mundurach, krzyki, zamieszanie. Ray został zakuty w kajdanki bez wyjaśnienia przed nią, a gdy próbowała pobiec do niego, oficer złapał ją za obrożę i wsadził do furgonetki. Od tego momentu jej świat się załamał. W schronisku nie szczekała, nie jadła, ani nawet nie reagowała na inne psy. Przez całe dni pozostawała w absolutnej ciszy, leżąc z opuszczoną głową, jakby odmawiała istnienia. Opiekunowie myśleli, że długo nie wytrzyma. Rodzaj smutku, który okazywała, nie był powszechny. Była to utrata czegoś głębokiego, kogoś, kto był jej wszystkim.
Etykieta na obroży mówiła Honey, własność Raymonda Cole'a. Wolontariusze próbowali skontaktować się z rodziną lub przyjaciółmi, ale nie było odpowiedzi. Sprawa Raya była wtedy w wszystkich wiadomościach, a niektórzy pracownicy szeptali między sobą, że nikt nie chciałby adoptować psa mordercy. Pomimo tego Honey nigdy nie straciła zwyczaju podchodzenia do drzwi schroniska pod koniec dnia. Siadała tam prosto, czekając czasem przez godziny, jakby wiedziała, że pewnego dnia jej człowiek po nią przyjdzie, ale dni mijały, potem tygodnie, potem lata. I wtedy pojawiła się Angela. Zaczęła jako wolontariuszka w schronisku i miała dar do nawiązywania kontaktu z trudnymi zwierzętami. Zobaczyła Honey w jej klatce, tak spokojną i smutną jednocześnie, i poczuła coś natychmiastowego. Poprosiła o zabranie jej na spacer i choć na początku suka nie okazywała zainteresowania, coś się zmieniło po kilku spotkaniach. Gdy przeniesiono ją do sali odpoczynku na ocenę, Angela usiadła obok niej przez godziny. Nie mówiła, nie próbowała jej głaskać bez pozwolenia, tylko dzieliła ciszę. W tej ciszy Honey stopniowo opadła na jej nogi. To był początek czegoś pięknego. Angela ją adoptowała początkowo z myślą, że będzie to tymczasowe, sposób na uniknięcie uśmiercenia. Ale miesiące mijały i bardzo się przywiązała. Mimo to nigdy nie przestała zauważać, że Honey miała smutek wryty w oczach. Spała blisko drzwi, przestraszała się dźwięku syren, a niektóre noce jęczała we śnie. Pewnej nocy, głaszcząc ją, Angela zapisała tabliczkę na obroży i postanowiła poszukać nazwiska z ciekawości. Arcol. Wpisując pełne nazwisko w internet, znalazła stare artykuły o sprawie. Mężczyzna oskarżony o morderstwo, skazany na śmierć. Jeden nagłówek przyciągnął jej uwagę. Raymond Cole aresztowany przed swoim domem, pies musiał być siłą zabrany. Angela poczuła węzeł w gardle. Czy to możliwe? Czy to był ten sam człowiek, o którym czytała w gazetach i człowiek, którego Honey nigdy nie zapomniała? Tygodnie później otrzymała telefon, który wydawał się pochodzić ze snu. Był z więzienia stanowego. Oficer wyjaśnił, że skazaniec na śmierć o imieniu Raymond Cole poprosił jako ostatnie życzenie o zobaczenie swojego psa i że znaleźli Honey przez numer zarejestrowany w jej mikrochipie. Angela zastyła. Nie wiedziała, co powiedzieć. Czy zabrałaby tę sukę, którą nauczyła się kochać, na spotkanie z człowiekiem, który miał umrzeć? Jaki wpływ miałoby to na nią i na niego? Ale gdy spojrzała na Honey, która obserwowała ją tymi głębokimi oczami, niosącymi lata oczekiwania, nie wahała się już. Zgodziła się na dzień, podpisała papiery i zaplanowała podróż. Honey nie wiedziała, dokąd jedzie, Ale wydawała się niespokojna, jakby przeczuwała coś ważnego. Na tylnym siedzeniu samochodu patrzyła przez okno, nie odrywając wzroku od drogi. Gdy dotarły do więzienia, personel przyjął je ciekawskimi spojrzeniami. Nigdy wcześniej nie otrzymali takiego życzenia. Angela mocno trzymała smycz, podczas gdy strażnicy wyjaśniali, że spotkanie będzie krótkie i pod ścisłym nadzorem. Ale nikt, absolutnie nikt nie był przygotowany na to, co się stanie, gdy Honey zobaczy Raya po raz pierwszy od ponad dekady. Ten moment, który rozpoczął się jako akt współczucia, zmieni bieg ich życia i uruchomi coś znacznie większego, niż ktokolwiek mógł sobie wyobrazić. Ray został eskortowany na wewnętrzny dziedziniec kompleksu penitencjarnego z kajdankami na nadgarstkach, flankowany przez dwóch strażników, którzy utrzymywali pewny i czujny krok. Jego twarz odzwierciedlała dziwny spokój, jakby niczego nie oczekiwał, jakby już zaakceptował, że to spotkanie będzie tylko ostatnim echem przeszłości przed końcem. Nosił szary mundur, niedbałą brodę, a jego oczy zapadły od lat. Tysiąc razy ćwiczył w głowie, co powie, jak zareaguje, ale w rzeczywistości nie wiedział, co czuć. Ręce mu drżały, choć nikt tego nie zauważył. Dziedziniec był pusty oprócz postaci w oddali. Angeli z Honey u boku. Trzymała smycz mocno, podczas gdy suka, dysząca nerwowo, jakby przeczuwała coś poza tym, co widoczne. Wtedy to się stało. Honey podniosła głowę, powąchała powietrze i zastygła na sekundę. Jej oczy utkwiły w Rayu. Nie wahała się. Z ostrym jękiem i nieoczekiwaną siłą wyrwała się ze smyczy i pobiegła z całej siły ku niemu. Strażnicy próbowali zareagować napięci, ale naczelnik podniósł rękę i wskazał im, żeby czekali. Ray upadł na kolana na ziemię właśnie wtedy, gdy ona go dosięgła. Honey rzuciła się na niego, płacząc, jęcząc, popychając go głową, liżąc jego twarz, szyję, ręce w kajdankach. On całkowicie się załamał, nie mógł się powstrzymać. Zanurzy twarz w złotym futrze, trzymając się jej jak części siebie, która umarła lata temu. Płakał z głęboką desperacją, bez słów, jakby cały ból trzymany tak długo wyszedł nagle w tym uścisku ciało w ciało. Strażnicy patrzyli w milczeniu, nawet najsurowsi opuścili wzrok. Niektórzy mruczeli, że nigdy nie widzieli czegoś takiego. Naczelnik, który miał dekady stażu, przełknął ślinę z trudem. Był świadkiem wielu pożegnań, wielu zapowiedzianych śmierci, ale nigdy spotkania z taką prawdą. Honey nie odeszła ani na sekundę. Położyła się obok niego, opierając głowę na jego kolanach, zamykając oczy ze spokojem. To było, jakby oboje powrócili do jedynego miejsca, gdzie kiedykolwiek byli szczęśliwi. Zegar wskazywał dziesięć minut, limit czasu. Ale nikt nic nie powiedział, gdy się skończył. Minęło piętnaście, potem dwadzieścia i nikt nie przerwał. Strażnicy wiedzieli, że ten moment się nie powtórzy. To był akt człowieczeństwa wykraczający poza regulamin. Angela obserwowała z daleka z łzami spływającymi po policzkach. Zrozumiała w tym momencie, że to, co łączyło tego człowieka z tą suką, Nie była tylko pamięć ani przyzwyczajenie. To była czysta miłość. Miłość tego rodzaju, która przetrwa więzienie, zapomnienie, niesprawiedliwość. To było, jakby przez chwilę cały brutalny system kary zatrzymał się przed prostą siłą lojalności. Potem wydarzyło się coś więcej. Gdy Honey się uspokoiła, zaczęła zachowywać się dziwnie. Wstała i stanęła między Rayem a jednym ze strażników, tym, który był najbliżej. Pozostała nieruchoma, patrząc na niego uważnie z podniesionymi uszami i napięty korpusem. Warknęła najpierw cicho, potem głośniej. Strażnik Mendel, jeden z najbardziej doświadczonych, próbował żartować, mówiąc, że może wyczuwa jego lunch. Ale Honey się nie rozluźniła, nie odrywała od niego wzroku, jakby jej instynkt wykrywał coś. Angela poczuła dreszcz. Honey reagowała tak tylko raz przez wszystkie lata, które ją znała. To było, gdy spotkali w parku mężczyznę, który później okazał się być znęcającym się nad zwierzętami. W tym momencie, nie wiedząc dlaczego, Angela zrozumiała, że to spotkanie nie było końcem historii. To był tylko początek czegoś głębszego, czegoś ukrytego, co czas, pamięć i wierność suki miały wkrótce ujawnić. Zachowanie Honey pozostawiło wszystkich w zakłopotaniu. Pozostawała nieruchoma między Rayem a strażnikiem Mendelem z napięte mięśniami, utkwionym wzrokiem i uporczywym warczeniem, które brzmiało jak wyraźne ostrzeżenie. Ray, który doskonale znał język ciała swojej suki, natychmiast wiedział, że to nie była impulsywna reakcja ani strach. To był sygnał. Honey go chroniła. Strażnik Mendel próbował się zbliżyć, podnosząc ręce w uspokajającym geście, ale Honey cofnęła się o krok i warknęła głośniej, pokazując zęby. Inni oficerowie zaczęli się niepokoić, a naczelnik zbliżył się ostrożnie, żeby uspokoić sytuację. Angela, zaniepokojona, szybko interweniowała, wołając Honey po imieniu i kucając, żeby ją uspokoić. Honey odpowiedziała na jej głos, ale nie odrywała wzroku od Mendela. Jej oczy błyszczały czymś więcej niż emocją. Była to absolutna nieufność. Później, już poza dziedzińcem, naczelnik poprosił o prywatne spotkanie z Angelą. Zapytał, czy pies kiedykolwiek wykazywał podobne zachowanie. Angela, wciąż wstrząśnięta, opowiedziała mu, co się stało w parku lata temu ze znęcającym się nad zwierzętami. Ona nie reaguje tak bez powodu, powiedziała stanowczo. Tej nocy naczelnik, człowiek przyzwyczajony do radzenia sobie z twardymi faktami i przekonującymi dowodami, nie mógł wyrzucić z głowy postawy Honey. Z ciekawości i niepokojem, którego nie mógł wyjaśnić, poprosił o przyniesienie kompletnej teczki sprawy Cole'a. Nie streszczenia, nie wniosków, ale wszystkiego. Zeznań, raportów policyjnych, nagrań rozmów, transkrypcji procesu. Ten sam strażnik Mendel był pierwszym, który dotarł na miejsce zbrodni, a także głównym świadkiem, który twierdził, że widział Raya wychodzącego z domu, gdzie doszło do morderstwa.
To jego zeznanie przechyliło szalę ławy przysięgłych. Następnego ranka naczelnik ponownie przejrzał raporty z większą uwagą. Coś się nie zgadzało. Godziny podane przez Mendela nie zgadzały się z raportami telefonicznymi sąsiadów. Wezwanie alarmowe zostało zarejestrowane prawie dwadzieścia minut przed godziną, którą Mendel zeznał. Ponadto kamera drogowa, której nagrania nigdy nie zostały użyte w procesie, pokazywała Raya w innym miejscu dokładnie w tym samym momencie, gdy według Mendela wychodził z miejsca zbrodni. Jak to możliwe, że to zostało zignorowane? Dlaczego nikt tego nie zakwestionował? Poruszony mieszanką moralnego obowiązku i coraz bardziej niepokojącej ciekawości, naczelnik postanowił skontaktować się z młodym adwokatem obrońcą, Tomasem Guerrero, który wykazywał zainteresowanie przeglądem starych spraw pod kątem możliwych błędów sądowych. Przekazał mu akta z prostą frazą: przejrzyj to z otwartym umysłem. Coś jest nie tak. Tomas poświęcił całą noc sprawie. Im więcej czytał, tym bardziej był zaskoczony. Zeznanie Mendela było niespójne. Dowody poszlakowe były słabe. Nie było D N A, nie było odcisków palców, tylko zeznanie jednego oficera i źle skonstruowana sekwencja wydarzeń. Sprawa przeciwko Raymondowi Cole'owi opierała się na cienkiej i kruchej kolumnie papieru. Adwokat, zaintrygowany i rozgniewany oczywistym zaniedbaniem, postanowił działać. Honey, nie wiedząc o tym, zapaliła iskrę. Proste warczenie, wisceralna reakcja uruchamiała kompletny przegląd sprawy, która była zamknięta od ponad dekady. Podczas gdy Ray wracał do swojej celi z sercem pełnym po tym spotkaniu, które myślał, że będzie jego ostatnim, na zewnątrz zaczęła się poruszać cicha machina, napędzana intuicją suki, która nigdy nie zapomniała prawdy. Nikt jeszcze tego nie wiedział, ale wierność Honey miała wkrótce zmienić los jej właściciela i ujawnić prawdę pogrzebaną przez lata ciszy i obojętności. Tomas Guerrero, widząc skalę niespójności w sprawie, nie tylko poczuł oburzenie, poczuł osobiste zaangażowanie. Nigdy nie prowadził sprawy związanej z karą śmierci, ale w sercu coś mu mówiło, że to nie była tylko pomyłka sądowa, ale głęboka niesprawiedliwość, gdzie człowiek został zapomniany i pogrzebany żywcem przez system, który przysięgał go chronić. Zebrał mały zespół wolontariuszy, młodych prawników, studentów prawa, dziennikarkę śledczą i razem zagłębili się w dokumenty, jakby rozwiązywali zbrodnie w czasie rzeczywistym. Zespół odkrył szczegóły, które wstrząsały. Rzekome odciski palców znalezione na miejscu zbrodni były częściowe, bez dokładnego dopasowania do Raya. Broń zbrodni nigdy nie została odzyskana. Pierwotny raport koronera został wyedytowany i nie zgadzał się z podpisaną kopią, która pojawiła się w wewnętrznych archiwach. Było oczywiste, ktoś wymusił, żeby puzzle się układała. Tymczasem w więzieniu Ray żył każdym dniem, jakby był ostatnim. Nie miał pojęcia o tym, co działo się na zewnątrz.
Jego dni ograniczały się do szarej celi, rozmów z kapelanami, ciszy, które ciążyły jak kamienie. Ale coś się w nim zmieniło, od kiedy zobaczył Honey. Już nie był człowiekiem, który czekał na śmierć. Był człowiekiem, który przypomniał sobie, co znaczy kochać i być kochanym. Każdej nocy zamykał oczy i wyobrażał sobie jej zapach, ciepło jej ciała, dźwięk jej łap na podłodze. Nie miał nadziei na wolność, ale miał jeden ostatni czysty obraz. Obraz jego suki skaczącej mu w ramiona. Na zewnątrz historia nadal rosła jak ogień w suchej trawie. Dziennikarka pracująca z Thomasem, Valeria Mendoza, zdołała skontaktować się z jednym z pierwotnych członków ławy przysięgłych w sprawie. Przeprowadziła z nim wywiad w tajemnicy i odkryła coś szokującego. Kilku członków ławy przysięgłych miało wątpliwości podczas procesu, ale byli pod naciskiem prokuratora i szybkości procesu, ponieważ sprawa miała uwagę mediów. Chcieli zamknąć sprawę szybko, powiedział mężczyzna. Sprawili, że czuliśmy się, jakby jeśli nie skazalibyśmy, morderca wyjdzie na wolność. To zeznanie zostało nagrane i przedstawione wraz z wnioskiem apelacyjnym, wzmacniając prośbę o ponowne otwarcie sprawy. Sąd przyjął apelację i wyznaczył pilne przesłuchanie. Thomas przedstawił wszystkie zebrane dowody. Zeznanie ławy przysięgłych, niespójności czasowe, zignorowane nagranie z kamery drogowej, podejrzane zachowanie oficera Mendela, nową ekspertyzę, która przeczył pierwotnej. Prokurator stanowy próbował się sprzeciwić, ale presja publiczna była ogromna, a media uczyniły sprawę Raymonda Cole'a symbolem błędów systemu. Historia człowieka niesłusznie skazanego, którego suka czekała przez dwanaście lat, poruszała miliony. Sieci były zalane wiadomościami domagającymi się sprawiedliwości nie tylko dla Raya, ale dla wszystkich, którzy byli ofiarami wadliwych procesów. Podczas przesłuchania Ray został doprowadzony do zeznań. To był pierwszy raz, gdy mówił publicznie przez lata. Przed sędziami, kamerami i swoim adwokatem powiedział stanowczym, ale złamanym głosem: zabrali mi życie, ale nigdy nie mogli zabrać wspomnień o niej. Honey nie zna prawa, ale zna prawdę. Czekała na mnie przez cały ten czas, bo w sercu wiedziała, że nie jestem winny. A jeśli ktoś nadal wątpi, niech spojrzy jej w oczy, bo ona nigdy się ze mną nie myliła. Nastała całkowita cisza. Nikt nie oddychał. Dni później sędzia orzekł na korzyść ponownego otwarcia procesu, zawiesił wyrok śmierci na czas nieokreślony i nakazał śledztwo w sprawie działań oficera Mendela, który został objęty przymusowym urlopem, podczas gdy rozpoczął się proces karny przeciwko niemu. Został oskarżony o krzywoprzysięstwo i utrudnianie sprawiedliwości. Raymond Cole nie wyszedł na wolność tego dnia, ale po raz pierwszy od dwunastu lat poczuł, że czas znów się porusza, że cela nie jest jego grobem, tylko przerwą. Na zewnątrz Angela objęła Honey i szepnęła drżącym głosem: udało ci się, dokonałaś tego. A Honey, nie rozumiejąc ludzkich słów, odpowiedziała tak, jak zawsze to robiła.
Wiernym milczeniem, spokojnym spojrzeniem, które mówiło więcej niż tysiące głosów, lojalnością, która nigdy nie zachwiała się, nawet przed najciemniejszym murem ze wszystkich, niesprawiedliwością. Po sądowej decyzji o ponownym otwarciu sprawy, atmosfera wewnątrz i na zewnątrz więzienia zmieniła się radykalnie. To, co wcześniej było historią pogrzebaną pod latami zapomnienia, stało się żywym przykładem tego, że prawda, bez względu na to, jak głęboko pogrzebana, zawsze znajdzie sposób, by wyjść na światło. Thomas Guerrero, z wyrokiem na swoją korzyść, całkowicie pogrążył się w przygotowaniu pełnej obrony, już nie jako apelacja, ale jako bitwa o definitywne uniewinnienie Raymonda Cole'a. Zespół w końcu uzyskał dostęp do wewnętrznych archiwów, które wcześniej były opieczętowane przez prokuraturę. W nich pojawił się odrzucony raport balistyczny, który potwierdzał, że typ użytej broni nie pasował do żadnego przedmiotu związanego z Rayem. Ale jeszcze bardziej szokujące było pojawienie się nagrania anonimowego telefonu wykonanego po zbrodni, gdzie męski głos mówił wiedzieć, że aresztowany mężczyzna nie był prawdziwym sprawcą. Ten telefon nigdy nie był badany. Thomas wysłał nagranie do laboratorium analizy kryminalistycznej, a głos częściowo pasował do oficera Mendela. Odkrycie było demolujące. Tymczasem w więzieniu Ray zaczął otrzymywać listy wsparcia z całego kraju. Ludzie poruszeni jego historią wysyłali mu rysunki Honey, wiersze, zdjęcia swoich własnych psów. Po raz pierwszy jego imię nie było związane tylko z aktem skazańca, ale człowieka z twarzą, historią i miłością. Strażnicy, którzy wcześniej ledwo na niego patrzyli, teraz go pozdrawiali z szacunkiem. Jeden z nich nawet podszedł i powiedział: Twoja suka nauczyła nas więcej niż ktokolwiek tutaj mógłby kiedykolwiek powiedzieć. Ray niewiele mówił, tylko pisał w swojej celi. Zaczął redagować dziennik, pamiętnik dla Honey. Każdego dnia pisał wspomnienie z nią, od kiedy była szczeniakiem do tego cudownego spotkania. Mówił, że nieważne, czy wyjdzie na wolność, czy nie, bo jego dusza już czuje się w pokoju. Ona spojrzała na niego, jakby nic się nie zmieniło, jakby cały świat nie próbował go zabić. To spojrzenie, mówił, przywróciło mu życie. Angela i Honey zostały zaproszone do ogólnokrajowego programu telewizyjnego. Tam opowiedziała pełną historię przez łzy. Honey, już spokojniejsza, siedziała przez cały wywiad, patrząc na publiczność, jakby wiedziała, że o niej mówią. Gdy prowadzący zapytał, co ją skłoniło do przegryzienia smyczy i biegnięcia do Raya tego dnia, Angela po prostu odpowiedziała, poczuła, że to jej moment, że on jej potrzebuje. Obrazy spotkania zostały pokazane na ekranie i wiele osób płakało na żywo. Historia przestała być tylko sprawą sądową. Była symbolem miłości i niezłomnej wierności. Dni później, gdy Thomas przygotowywał ostateczną prośbę o uznanie Raya niewinnym i zamknięcie sprawy jego uwolnieniem, stało się coś nieoczekiwanego. Były więzień, który dzielił celę lata temu ze znajomym Mendela, pojawił się w biurze adwokata ze spowiedzią. Twierdził, że słyszał, jak tamten mężczyzna chwalił się, że pomógł przyjacielowi w policji załatwić duży problem, podrzucając dowody przeciwko niewinnemu, żeby zdjąć presję z komisariatu. Chociaż zeznanie było pośrednie, wystarczyło do ponownego otwarcia śledztwa kryminalnego przeciwko pierwotnym odpowiedzialnym za sprawę. Prokurator stanowy, pod presją opinii publicznej, był zmuszony wydać formalne przeprosiny za zaniedbanie w pierwotnym śledztwie. Nowe przesłuchanie zostało wyznaczone na następny tydzień. Tym razem Ray miał być wysłuchany nie jako oskarżony, ale jako ofiara systemu. I podczas gdy wszyscy przygotowywali się do tego kluczowego dnia, Honey spała spokojnie obok Angeli, jakby wiedziała, że jej misja jeszcze się nie skończyła, ale że każdy krok przybliżał jej człowieka do miejsca, gdzie zawsze powinien być, na wolności, w domu z nią. Gdy sędzia wydał nakaz unieważnienia wyroku, w tym dokładnym momencie było, jakby czas zatrzymał się dla wszystkich obecnych. To nie było tylko uwolnienie człowieka niesłusznie skazanego, ale oczyszczenie imienia, które było plamione przez dwanaście lat przez obojętność, błąd i zaniedbanie systemu bardziej zajętego zamykaniem spraw niż czynieniem sprawiedliwości. Raymond Cole z drżącymi ramionami nie mógł uwierzyć w to, co właśnie usłyszał. Czekał zbyt długo, płakał w ciszy przez niekończące się lata, nauczył się nie łudzić, żeby nie umrzeć z rozczarowania. Ale teraz wszystko to zostało za nim. Nie przez szczęście, nie przez cud, ale przez upartą lojalność suki, która nie pogodziła się z zapomnieniem o nim. Thomas Guerrero z łzami w oczach nie tylko poczuł ulgę, ale dumę. Wiedział, że uratował życie, ale także rozumiał, że to, co się stało, przekraczało wszelką logikę zawodową. To była walka prowadzona przez coś potężniejszego niż prawo, coś, czego żadna książka nie uczy. Wierność Honey była latarnią, która przyciągnęła wszystkich zaangażowanych ku prawdzie, której nikt już nie szukał. Każdy krok w sprawie rozpoczął się od tej cichej sceny w sali odwiedzin, gdy stara suka rzuciła się na swojego człowieka, bez wahania, bez strachu, bez zapomnienia. Ten obraz zmienił wszystko. To obudziło człowieczeństwo naczelnika więzienia. To popchnęło młodą asystentkę do użycia swoich mediów społecznościowych. To poruszyło tysiące serc do dzielenia się, protestowania, żądania. To było bez przesady uderzenie czystej więzi, które zapaliło silnik prawdziwej sprawiedliwości. Na zewnątrz, gdy Ray przekroczył bramy sądu i zobaczył Honey, cały świat był świadkiem sceny, która nie wydawała się z tego świata. Ona nie biegła jak zwykłe zwierzę. Biegła, jakby każda sekunda bez niego była odliczaniem. Skoczyła z siłą, uderzyła w jego klatkę piersiową i jęczała między liznięciami, jakby próbowała mu powiedzieć, że już nigdy więcej nie zostawi go samego. On trzymał ją drżącymi ramionami i upadł na kolana, obejmując ją, jakby próbował odzyskać wszystkie lata, które mu kradziono. To była scena, która zalała media społecznościowe i media, ale poza medialnym zgiełkiem była eksplozją miłości, której nikt na tej ulicy nigdy nie zapomni. W tym uścisku nie było wściekłości ani urazy, tylko przebaczenie, ulga i głębokie uznanie, że w głębi przetrwali dzięki temu, co czuli jeden do drugiego. Następne dni były pełne próśb, wywiadów, hołdów. Organizacje praw więźniów skontaktowały się z nim. Uniwersytety chciały, żeby opowiedział swoją historię. Wydawnictwa oferowały mu kontrakty, ale Ray odrzucił prawie wszystko. Przyjął tylko jeden wywiad, w którym jasno stwierdził, że nie jest bohaterem ani ofiarą szukającą sławy. Był tylko zwykłym człowiekiem, któremu odebrano życie i który został uratowany przez najczystszą miłość, jaką kiedykolwiek poznał. Przyjął jedną ofertę. Mały dom na wsi, w pełni umeblowany dzięki anonimowym darowiznami. To tam się zamieszkał z Honey, z dala od hałasu, blisko spokoju. Po raz pierwszy od ponad dekady spał z otwartym oknem, bez krat, bez świateł zapalonych dwadzieścia cztery godziny. Budził się na dźwięk wiatru, a nie na metaliczny hałas drzwi cel. Honey spała u stóp jego łóżka, spokojna, z wyrazem twarzy, który mówił: już jesteśmy w domu. Każdego popołudnia Ray siadał na ganku z notatnikiem. Zaczął pisać książkę. Nie jako oskarżenie, ale jako świadectwo miłości. Zatytułował ją Suka, która mnie uratowała. W niej opowiadał, jak poznał Honey, jak było ich życie razem przed aresztowaniem, jak była każda noc w więzieniu ze wspomnieniem jej spojrzenia i jak ta chwila spotkania przywróciła mu coś, co uważał za stracone na zawsze. Nadzieję. Pisał nie dla świata, ale dla niej. Jako sposób podziękowania jej, jako sposób unieśmiertelnienia jej. Mówił, że jeśli pewnego dnia umrze, chce, żeby wszyscy wiedzieli, że to nie apelacja prawna ani błyskotliwy adwokat go uratował, ale wierne serce, które czekało bez warunków, bez pytań, bez zapomnienia, kim naprawdę był. Historia Raya i Honey była używana na uniwersytetach jako przykład tego, co system sądowy powinien chronić. Była studiowana przez ustawodawców, którzy zaczęli dyskutować nowe środki zapobiegające temu, by niesprawiedliwe wyroki zaszły tak daleko. Ale on nie szukał bycia symbolem niczego. Chciał tylko żyć spokojnie, wolny ze swoją suką. I to robił. Ostatnie lata życia Honey były przeżywane jak dar. Spacerowali razem, spali razem, jedli razem. A gdy zaczęła słabnąć, Ray nie odszedł ani na sekundę. Pewnego popołudnia, czując, że oddycha z trudem, trzymał ją w ramionach, szepnął dziękuję do ucha i został z nią, aż jej serce przestało bić. Płakał, tak jak nigdy, ale to nie było smutne pożegnanie. To było idealne zamknięcie historii, w której chociaż świat go zawiódł, Miłość Suki wystarczyła, żeby wszystko odkupić, bo Honey nie tylko na niego czekała. Uratowała go, podtrzymała i przywróciła do miejsca, gdzie zawsze powinien być – wolny, kochany i ludzki.